A co jeśli człowiek pochodzi od wilka, a nie od małpy? To dlatego jesteśmy tacy drapieżni, wrogo do siebie nastawieni, ale potrafimy dobierać się w watachy. I dla niektórych liczy się tylko jedzenie i seksik. Dlatego mówi się, że pies to najlepszy przyjaciel człowieka, bo pasujemy do siebie. Czyżby przez naszego wspólnego przodka, wilka? Człowiek chce zagryźć się nawzajem, myśli, że jest najlepszy, tak jak to psy robią. Małpy też są okrutne, też gwałcą, zabijają, et cetera. Ale małpy nie żyją wszędzie, a wilki i psowate występują wszędzie, nawet na Arktyce. Na Arktyce są Eskimosy, psy husky, lisy polarne, ale czy kiedykolwiek słyszałeś o małpach arktycznych? Tak, tak, fajny zespół trash popowy, ale pytałem o zwierzęta. Nie? Tak sądziłem. Człowiek może podobny jest do małpy, ale ewolucja jest dziwna. Może ludzkie D N A jest podobne w siedemdziesięciu procentach lub dziewięćdziesięciu siedmiu procentach, zależy od źródła, do D N A szympansa. Ale co z tego, skoro w sześćdziesięciu procentach pokrywa się z D N A banana, czy w siedemdziesięciu procentach ze szpinakiem? Ludzie nie są podobni do szpinaku. Więc czemu nie mielibyśmy być podobni do psa? osiemdziesięcioczteroprocentowe podobieństwo. Może ludzie i psy to dwa różne gatunki, które wyewoluowały z wilków.